Współczesna akwarystyka coraz częściej zmierza w kierunku rozwiązań ekologicznych, oszczędnych i innowacyjnych. W tym kontekście system trzech akwariów o pojemności 30 litrów każde wyposażonych w indywidualne filtry gąbkowe wewnętrzne oraz wspólny filtr kaskadowy, który rotacyjnie co 24 godziny obsługuje każdy ze zbiorników, stanowi przykład nowatorskiego podejścia do filtracji biologicznej i mechanicznej. To rozwiązanie łączy w sobie szereg zalet, które w dłuższej perspektywie okazują się nie tylko praktyczne i skuteczne, ale również znacząco redukują zużycie energii elektrycznej oraz kosztów eksploatacyjnych. Przede wszystkim należy podkreślić, że każde z trzech akwariów posiada niezależną filtrację gąbkową. Filtr gąbkowy znany jest ze swojej niezwykłej efektywności biologicznej przy jednoczesnym minimalnym zużyciu prądu. Dzięki swojej prostej konstrukcji zapewnia skuteczne oczyszczanie wody z zawiesin przy jednoczesnym tworzeniu doskonałych warunków dla rozwoju pożytecznych bakterii nitryfikacyjnych. Jest to idealne rozwiązanie do małych zbiorników, ponieważ nie powoduje silnego ruchu wody, co sprzyja zarówno krewetkom, jak i młodym rybom oraz roślinom wymagającym spokojnej toni wodnej. Dodanie jednego filtra kaskadowego, który rotacyjnie obsługuje wszystkie trzy akwaria, to krok w stronę optymalizacji systemu filtracyjnego. Filtr kaskadowy to urządzenie, które charakteryzuje się wysoką wydajnością przy stosunkowo niskim poborze mocy. Jego działanie jako mobilnego wsparcia dla każdego ze zbiorników pozwala uzyskać efekt głębszej filtracji mechanicznej oraz zwiększenia cyrkulacji wody w sposób okresowy, co z kolei stymuluje rozwój mikroflory oraz poprawia natlenienie środowiska wodnego. Rotacja filtra sprawia, że żaden ze zbiorników nie zostaje zaniedbany, a jednocześnie unika się konieczności zakupu i stałego użytkowania trzech osobnych filtrów kaskadowych, co stanowi niebagatelne oszczędności energetyczne. Rozważając zużycie prądu, należy mieć na uwadze, że filtr kaskadowy zazwyczaj pobiera więcej energii niż pojedynczy filtr gąbkowy napędzany powietrzem z jednej pompki. Gdyby w każdym z trzech zbiorników działał osobny filtr kaskadowy, łączny pobór mocy byłby trzykrotnie wyższy niż w przypadku jednego urządzenia pracującego rotacyjnie. Dzięki temu, że jeden filtr kaskadowy obsługuje trzy zbiorniki, zużycie energii zostaje radykalnie zmniejszone, a efekt filtracji wciąż pozostaje zadowalający, co czyni to rozwiązanie nie tylko ekonomicznym, ale również przyjaznym dla środowiska. Dodatkową zaletą tej metody jest wzajemna wymiana mikroflory między zbiornikami. Przenoszenie filtra kaskadowego co dobę sprzyja przenoszeniu pożytecznych bakterii, które stabilizują parametry wody.
Zwiększa to odporność biologiczną całego systemu na wahania jakości wody oraz ewentualne nagłe skoki poziomu amoniaku czy azotynów. W rezultacie wszystkie trzy zbiorniki funkcjonują, jakby były częścią jednego większego ekosystemu, wzajemnie się wspierającego. W warunkach domowej hodowli ryb czy krewetek, gdzie stabilność środowiska jest kluczem do sukcesu, takie podejście jest jak najbardziej uzasadnione i skuteczne. Nie można też pominąć aspektu ekonomicznego i logistycznego. Zakup jednego filtra kaskadowego wysokiej jakości to mniejszy wydatek niż zakup trzech osobnych urządzeń. Również konserwacja i czyszczenie jednego filtra jest znacznie łatwiejsze i mniej czasochłonne niż trzech. To oszczędność nie tylko pieniędzy, ale również cennego czasu, który akwarysta może poświęcić na inne aspekty opieki nad zbiornikami. Mniej urządzeń oznacza też mniej hałasu, mniej przewodów, mniej punktów potencjalnej awarii i ogólnie wyższy komfort użytkowania całego systemu. Podsumowując, system trzech 30-litrowych akwariów wyposażonych w filtry gąbkowe oraz wspólny rotacyjny filtr kaskadowy to rozwiązanie, które doskonale łączy efektywność z oszczędnością energii. Zapewnia wysoką jakość filtracji, stabilność biologiczną i znacznie obniża koszty eksploatacyjne. To przykład przemyślanego podejścia do akwarystyki, w którym nie tylko dba się o dobro ryb i roślin, ale również o środowisko i domowy budżet. Jest to rozwiązanie przyszłościowe, które zasługuje na uznanie i szersze zastosowanie wśród pasjonatów tej pięknej dziedziny. Filtr kaskadowy to jedno z najbardziej wszechstronnych i cenionych urządzeń filtracyjnych w akwarystyce słodkowodnej. Jego popularność nie jest przypadkowa, ponieważ łączy w sobie szereg niezwykle istotnych zalet, które czynią go doskonałym wyborem zarówno dla początkujących, jak i zaawansowanych akwarystów. Jest to urządzenie, które nie tylko skutecznie oczyszcza wodę, ale również wspiera równowagę biologiczną, estetykę zbiornika i komfort obsługi, co czyni go jednym z najbardziej funkcjonalnych elementów wyposażenia akwarium. Jedną z największych zalet filtra kaskadowego jest jego efektywność. Dzięki swojej budowie pozwala na umieszczenie różnorodnych mediów filtracyjnych, co umożliwia jednoczesne prowadzenie filtracji mechanicznej, chemicznej i biologicznej. Przepływająca przez filtr woda najpierw przechodzi przez wkład gąbkowy, który zatrzymuje większe zanieczyszczenia, następnie może trafiać na węgiel aktywowany, ceramikę bioballe lub inne materiały filtracyjne, które usuwają toksyny i wspierają rozwój bakterii nitryfikacyjnych.
Taka wieloetapowa filtracja sprawia, że woda w akwarium pozostaje krystalicznie czysta, a jej parametry są stabilne i bezpieczne dla życia wodnego. Kolejnym istotnym atutem filtra kaskadowego jest jego łatwość obsługi. Montaż takiego filtra jest szybki i nie wymaga specjalistycznych narzędzi. Urządzenie zawiesza się na tylnej ścianie akwarium, a jego uruchomienie polega jedynie na zalaniu komory wodą i podłączeniu do prądu. Równie proste jest czyszczenie filtra, ponieważ dostęp do wkładów filtracyjnych jest łatwy, a wymiana lub płukanie poszczególnych mediów nie wiąże się z koniecznością demontażu całego systemu. To szczególnie ważne w codziennej eksploatacji, kiedy liczy się wygoda i oszczędność czasu. Nie można pominąć również zalet estetycznych filtra kaskadowego. Ponieważ znajduje się on poza zbiornikiem i zawieszony jest na jego krawędzi, nie zajmuje przestrzeni wewnętrznej, co pozwala na lepsze zagospodarowanie miejsca dla ryb, roślin i dekoracji. Jest to ogromna zaleta, zwłaszcza w małych akwariach, gdzie każdy centymetr sześcienny ma znaczenie. Filtr kaskadowy zapewnia czystość bez zabierania przestrzeni życiowej mieszkańcom akwarium. Kaskadowy sposób wypływu wody to kolejna zaleta tego typu filtracji. Woda spływa z góry niczym wodospad, co pozwala na lepsze natlenienie zbiornika. Dzięki temu poprawia się jakość życia ryb i mikroorganizmów, a także wzmacnia metabolizm bakterii nitryfikacyjnych, które odpowiadają za rozkład amoniaku i azotynów. W naturalny sposób zwiększa się wymiana gazowa na powierzchni wody, bez potrzeby stosowania dodatkowych napowietrzaczy czy dyfuzorów. To rozwiązanie wydajne, a zarazem energooszczędne. Filtr kaskadowy działa cicho, co jest nie bez znaczenia, zwłaszcza w domowych warunkach. Nowoczesne modele wyposażone są w silniki o niskim poziomie hałasu i specjalne uszczelki tłumiące drgania, co sprawia, że praca filtra jest niemal niesłyszalna. Dla osób, które trzymają akwarium w sypialni, salonie czy biurze, taka cecha ma niebagatelne znaczenie i znacząco wpływa na komfort przebywania w otoczeniu zbiornika. Warto również wspomnieć o elastyczności filtra kaskadowego. Możliwość samodzielnej konfiguracji mediów filtracyjnych pozwala dostosować jego działanie do konkretnych potrzeb zbiornika. Inaczej skonfigurowany będzie filtr dla akwarium ogólnego, inaczej dla krewetkarium, a jeszcze inaczej dla zbiornika roślinnego. Takie dostosowanie sprawia, że jeden i ten sam model filtra może być używany w różnych zbiornikach w różnych celach, co czyni go rozwiązaniem uniwersalnym i ekonomicznym. Nie bez znaczenia pozostaje również trwałość i niezawodność tych urządzeń. Filtry kaskadowe renomowanych firm są konstruowane z myślą o długiej i bezawaryjnej pracy.
W przypadku awarii lub zużycia elementów eksploatacyjnych, dostępność części zamiennych takich jak wirniki, uszczelki czy koszyki filtracyjne jest zazwyczaj bardzo dobra, co pozwala na łatwe przeprowadzenie naprawy bez konieczności wymiany całego urządzenia. Podsumowując, filtr kaskadowy to niezwykle korzystne rozwiązanie dla każdego miłośnika akwarystyki, który ceni sobie skuteczność, prostotę obsługi, estetykę oraz oszczędność miejsca i energii. Łączy on w sobie wiele funkcji, które w innych systemach wymagałyby zastosowania kilku osobnych urządzeń. Jego wszechstronność, wydajność i komfort użytkowania sprawiają, że jest to inwestycja, która procentuje zarówno w jakości wody, jak i wygodzie codziennej pielęgnacji akwarium. Dla wielu akwarystów filtr kaskadowy to nie tylko element wyposażenia, ale serce całego ekosystemu wodnego, które zapewnia stabilność, zdrowie i piękno domowego podwodnego świata.